Jest sobota, jest jeszcze trochę śniegu, pogoda jest całkiem ładna, więc wyszliśmy na spacer. Ale jest mi strasznie przykro, bo jakiejś pani zginął pies i chodzi zapłakana i go szuka i ja już oczywiście czuję się trochę tak, jakby to był mój pies, bo wyobrażam sobie, co ona czuje, jest mi przykro i mam ochotę iść i go poszukać. Lubię zaczynać dzień od porcji owoców i wczoraj poprosiłam Wojtka, żeby mi naszykował pomelo i do tego dał kilka orzechów, a on <laughs> zrozumiał to tak, że pokruszył te orzechy do tego pomelo. I przyznam, że bardzo fajne połączenie smakowe, kiedy je się to razem. To są orzechy włoskie, brazylijskie, migdały? Tak. <laughs> I pomelo po prostu. Cześć, witajcie w niedzielę. Wczoraj zbyt wiele nie nagrywałam, bo to był taki trochę leniwy czas, taki fajny, bardzo chilloutowy dzień. Natomiast dzisiaj już wybieramy się na zakupy, bo ja chcę kupić choinkę już. Dlatego, że rok temu pojechaliśmy do Obi trochę za późno i już za bardzo nie było wyboru. Natomiast teraz tak sobie liczę, że za tydzień nie pojedziemy, bo mamy w sobotę w rodzinie ślub, w niedzielę na pewno nam się nie będzie chciało. Za 2 tygodnie to już będzie ostatni weekend przed świętami, więc będą na pewno dzikie tłumy i ja wtedy na pewno nie będę <laughs> chciała jeździć po sklepach. Dlatego to jest ostatni moment, a taką choinkę można przecież wystawić na balkon i ona może sobie tam w spokoju poczekać na swoją kolej, jeżeli chodzi o ozdabianie mieszkania, więc taki mamy plan na dzisiaj. Ja też rozważam zakup sanek dla mojej bratanicy, ale to jeszcze muszę zadzwonić do brata albo do jego żony i zapytać, czy nie mają tych sanek dla małej. A co prawda myślałam też o tym, żeby przy okazji kupić takie, które będą się nadawały dla mnie, ale tak serio to a propos tych sanek, bo ostatnio o tym wspominałam, to później rozmawiałam właśnie z moją przyjaciółką, że przecież mogę z jej dziećmi iść na sanki, a ona ma ich trochę, <laughs> więc może być wesoło. I chyba tak zrobimy. A podobno sprawdzałam prognozę, że styczeń ma być bardzo biały w Warszawie. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Sama jestem ciekawa. Przed chwilą trafiłam na Facebooku na wpis najnowszy z Jadłonomii o domowych śliwkach w czekoladzie i tak sobie myślę, że przecież to jest banalne. Faktycznie można takie śliwki w czekoladzie zrobić samodzielnie. Ja na przykład wiem, że moi rodzice bardzo lubią, więc ja chyba im zrobię, bo te sklepowe nie mają zbyt dobrego składu.
I to tak mi teraz przyszło na myśl, taka mała dygresja. Chciałam jeszcze powiedzieć coś na temat tego psa, bo może będziecie pytać, czy znalazł się ten pies, o którym wspomniałam na początku vloga. Niestety nie wiem. Mam numer telefonu do tej pani, ale głupio mi jest jakoś tak pisać albo dzwonić i o to pytać. Natomiast ja wzięłam ten numer dlatego, że jest szansa, że ten pies może by się znalazł jakoś, znalazłby go ktoś i zamieściłby informację na fanpage'u naszym takim osiedlowym i że dobrze, aby ktoś miał wtedy numer do właściciela, jeżeli tej osoby nie ma na tym fanpage'u. Więc ja mam ten numer tak na wszelki wypadek, ale później już nie było tej pani słychać, więc możliwe, że tego psa znalazła. My też go trochę szukaliśmy i prawie ukradliśmy jakiegoś psa innej pani, bo pasował do opisu, no ale to nie był ten pies. <laughs> Ale ucieszyliśmy się, że już udało nam się go znaleźć, a niestety to nie było to. No trudno, ale zaangażowałam się trochę w tę sprawę. Kiedyś była u nas na osiedlu też taka historia, że piesek został zawieziony do schroniska na paluchu i przenocował tam niestety i też właśnie za pomocą tego fanpage'a udało się znaleźć właściciela tego psa. Ostatnio rozmawiałam z nim i pytałam go o tę przygodę i powiedział, że ten pies wrócił ze schroniska totalnie odmieniony po tej jednej nocy, że był zupełnie innym psem. To jednak jest dla zwierzaka strasznie stresujące przeżycie znaleźć się w takim miejscu, więc mam nadzieję, że ta pani znalazła tego psa, zanim trafił w takie miejsce. No, to na razie to tyle. Ja się szykuję i jedziemy na zakupy. Jaki piękny komentarz, z którym w 100% się zgadzam. Rzeczywiście jest tak, że pies bardzo aktywizuje, szczególnie zimą i to widać, kiedy wyjdzie się na spacer do parku i widać tylko ludzi z dziećmi i z psami, z przewagą tych drugich i wtedy to jest takie bardzo wyraźne i bardzo widoczne, że pies pomaga aktywizować człowieka i to jest świetne. Mam nadzieję, że nie słyszycie dźwięku silnika mojego samochodu, bo pracuje tragicznie. Niedawno byłam u mechanika, naprawiałam to i po odebraniu samochodu okazało się, że jest jeszcze gorzej. I też mechanik zawyrokował, że ten samochód może tej zimy nie przeżyć. Ciekawe, czy widać, jak mi para z ust leci, bo jest tak zimno. I jest mi przykro z tego powodu, bo bardzo lubię ten samochód, nie chcę się z nim rozstawać, ale faktycznie nie opłaca się już za dużo w niego inwestować, chociaż w tym roku naprawdę dużo w niego włożyłam. Ale coś się kończy, coś innego się zacznie. Ja chyba i tak nie będę się całkiem rozstawać z tym samochodem, bo już nie opłaca się go sprzedawać. Ale w ogóle teraz taka śmieszna sytuacja, bo ostatnio zaginęła nam w akcji skrobaczka. A to teraz taki must have. I Wojtek teraz przeszukiwał bagażnik w poszukiwaniu naszej skrobaczki i znalazł taką, która jeździ w tym samochodzie właściwie od czasu, kiedy go kupiłam. Jeszcze po poprzednim właścicielu ja jej chyba nigdy na oczy nie widziałam, może ewentualnie na samym początku. Była gdzieś tam skitrana i naprawdę miałam farta, że kupując ten samochód, ile to już było lat temu? 7? 8 będzie zaraz? 7 lat chyba nim jeżdżę i kupiłam go naprawdę od człowieka, który o niego dbał i który nie oszukał mnie co do niego i to jak się kupuje starszy samochód, to jest taką dużą wartością. Jestem wdzięczna, że z tym samochodem mi się tak udało i mam nadzieję, że z kolejnym też będę miała szczęście, bo raczej też będę kupować jakiś używany, ale już mi jest słabo na samą myśl o poszukiwaniach.
Okej, małe rozczarowanie. Jest całkiem spory wybór choinek i w ogóle nie ma ludzi, ale choinki są brzydkie. Te tańsze są brzydkie, a droższe kosztują około 90 zł i moim zdaniem to jest przesada. Wolę jechać do szkółki i kupić tam za 50-60 zł taką ze szkółki, tak jak rok temu, która będzie naprawdę ładna. Misja choinka się nie powiodła, teraz czas na misję sanki. Taka skrobaczka to może posłużyć nawet do samoobrony. Misja sanki zakończona sukcesem. Przy okazji jeszcze obkupiłam mój samochód w różne płyny i inne bajery potrzebne na zimę, więc mam nadzieję, że jakoś przetrwamy ten czas. Wróciliśmy z zakupów i jestem pozytywnie zaskoczona, że było mało ludzi. Nie ma jeszcze tej przedświątecznej gorączki, a przynajmniej nie w supermarketach i w markecie budowlanym, takim jak Obi, bo prawdopodobnie w galeriach handlowych jest więcej ludzi, pewnie już jest jakiś szał prezentowy, ale jeżeli chodzi o supermarkety, to naprawdę jest jeszcze w miarę luz. Nawet widziałam moją ortodontkę, <laughs> ale ona mnie nie widziała. Sanki już kupione, już nawet dostarczyłam je do mojej bratanicy. Okej, to tyle jeśli chodzi o zakupy. Teraz już jest późne popołudnie. Jedziemy jeszcze na obiad do Wojtka rodziny, więc ja już kończę tego vloga i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.